Państwo Iniemamocni.
W naszym mazurskim Czaplińcu pojawiła się nowa para czapli białych. Widać, że ptaki są w doskonałej kondycji i przygotowują się do budowy wspólnego gniazda. Warto zwrócić szczególną uwagę na ich pióra godowe, które para pięknie prezentuje.
Na czaple białe w drugiej połowie XIX wieku i na początku XX wieku polowano powszechnie w celu pozyskania piór, które były ozdobą damskich kapeluszy. O skali tego procederu świadczy fakt, że w pierwszym kwartale 1885 roku w Londynie sprzedano 750 tysięcy skórek czapli białej. Z czasem czapla biała stała się gatunkiem na krawędzi wymarcia. W wyniku nacisku szeregu towarzystw ornitologicznych zaczęto wprowadzać zakaz odstrzału i objęto gatunek ochroną.
Zapraszamy do oglądania i podziwiania czapli białych i czapli siwych za pomocą transmisji internetowej na kanale Czaple Online w serwisie internetowym YouTube.